Uważajcie, uszy jak zające nastawiacie, płytki są maciupeńkie. Limfocyty odporności to są duże krwiny i to zawsze coś oznacza. Gdyby nie było tego rozmazu mikroskopowego, facet zdrowy jak tur. Pum, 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 pum. Tak wyglądało badanie mikroskopowe krwi. Powiem wam jako ciekawostkę. Niedobarwliwe, czyli mają zbyt mało żelaza i hemoglobiny, czy one są zróżnicowanej wielkości. Badanie mikroskopowe, rozmaz mikroskopowy krwi jest refundowany przez N F Z. Płynie w nas gorąca krew, a jak nam ją wyciągną, to coś w niej badają. Bardzo często dostajemy skierowanie na badanie krwi, ale badanie krwi, nawet jeżeli nie ma jakichś wskazań chorobowych do tego, powinnyśmy robić przynajmniej raz na pół roku. To jest jedno z podstawowych badań w diagnostyce medycznej. Ja, e, na swoim wydziale farmacji robiłam taką specjalizację, która nazywa się diagnostyka laboratoryjna. I właśnie w tej krwi siedziałam po uszy, a jako dowcip na początku powiem wam, że pisałam pracę swoją specjalizacyjną i muszę wam powiedzieć, na jaki temat, bo myślę, że jak powiem ten temat, to to bardzo uwiarygodni mój poziom kompetencji w tym temacie. Uważajcie, uszy jak zające nastawiacie, bo moim tematem pracy specjalizacyjnej było wpływ glikokortykosterydów na indukowaną szczawianami radialną segmentację jąder monocytów i limfocytów ludzkiej krwi obwodowej. Proszę, kto zapamiętał? Piszcie. Taka była moja praca, co oznacza, że siedziałam w krwi po uszy. I teraz, e, krew jest naszą jedną z tkanek płynnych, bo mamy jeszcze limfę, mamy dwie tkanki płynne, ale tkanka płynna krew, my widzimy to jako taką kleistą ciecz, ale ta kleista ciecz jest zbudowana z miliardów mikrokomórek. To wiecie o tym. I w krwi możemy badać dwa rodzaje parametrów. Pierwszy parametr to jest tak zwana morfologia. Bardzo często to pewnie się spotkałyście z tym pojęciem. Zrobimy morfologię krwi. Morfologia oznacza obejrzenie we krwi elementów morfotycznych, czyli cielesnych. Morfos ciało. Cielesnych, czyli materialnych. E, a drugi rodzaj badań to są badania biochemiczne, kiedy oznaczamy poziom różnych substancji we krwi, głównie substancji metabolicznych, czyli takich, które po przedostaniu się z naszego pożywienia dostają się przez jelito cienkie do krwi, zasilają wszystkie komórki i później ustalony jest ich stały poziom w em, stanie homeostazy, czyli w stanie zdrowia. Ten poziom ustalony jest statystycznie, to są tak zwane normy. Oczywiście według statystyki pies i człowiek mają po trzy nogi, ale niemniej jednak ta statystyka jest istotna, żeby określić, w jakiej odległości od tej normy my jesteśmy. Czy jesteśmy w tych widełkach, czy gdzieś się, em, za nie wyślizgujemy i to zawsze coś oznacza. Ja dzisiaj chciałam się skupić na morfologii krwi, czyli na tym, co badamy morfotycznego, czyli jakie składniki krwi morfotyczne, czyli e, mat-, na-, ma-, materialne, fizyczne kawałki tej krwi, nazwijmy to, elementy składowe badamy i jakie badanie zostało zako-, z-, zamiecione pod dywan, a bardzo szkoda. Otóż w krwi znajdują się następujące elementy morfotyczne. Poproszę o planszę. Mamy krwinki czerwone, erytrocyty, oznaczone w badaniach, e, laborator-, laboratoryjnych skrótem R B C, Red Blood Cells. To R B C to jest poziom krwinek czerwonych. Do tego mamy W B C, czyli white, poproszę jeszcze o planszę, White Blood Cells, czyli cały system odpornościowy, czyli krwinki białe. I do tego mamy jeszcze trzeci element morfotyczny krwi, to są płytki krwi. To jest taki tutaj, widzicie, m, e, kolczasty twór, czerwone krwinki, białe krwinki, to są elementy morfotyczne krwi. To wszystko pływa sobie w osoczu. I w efekcie tak wygląda nasza krew, jakby to był jednolity płyn, a to jest tak naprawdę zawiesina tych elementów morfotycznych w osoczu krwi. I teraz, za moich czasów, kiedy pisałam tą indukowaną glikokortykosterydami, indukowaną szczawianami, to co wam powiedziałam, pracę, to badania krwi w laboratorium polegały na tym, że brało się próbkę krwi, robiło się taki rozmaz na szkiełku, taką cieniusieńką warstwę się tak ślizgało, em, dawało się krople krwi na szkiełko, ślizgało się drugim szkiełkiem, robiła się taka cieniusieńka warstwa, to się suszyło, a potem to ulegało barwieniu. To już nieistotne jakimi barwnikami, w każdym bądź razie te krwinki pod mikroskopem wybarwiały się na różne kolory. I teraz, jak to wyglądało kiedyś? Powiem wam jako ciekawostkę. Kiedyś liczyło się to na takim liczniku, który przypominał trochę maszynę do pisania. To były takie klawisze, które się naciskało. To szkiełko było pokratkowane, pokratkowane.
Patrz, wkładało się to szkiełko pod mikroskop, patrzyło się na tę, na tę krew i w każdym kwadraciku pola widzenia liczyło się, ile jest krwinek. Pod danym palcem miało się poszczególny klawisz a propos tych krwinek i się robiło takie pum, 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 pum. Tak wyglądało badanie mikroskopowe krwi i z tego pola widzenia, w którym się widziało rozkład tych krwinek, wpisywało się wynik laboratoryjny. Tak to wyglądało kiedyś. I przy tej okazji to, co było niezwykle istotne, to również robiło się tak zwana, tak zwany opis mikroskopowego obrazu krwinek. To było strasznie ważne, bo to trzeba było normalnie, beletrystycznie napisać. Krwinki na przykład duże, e, prawidłowo wybarwione, jednokształtne, w odpowiednim wieku, bo też te krwinki przecież dojrzewają w szpiku i e, w śledzionie. Makrocyty z dużym jądrem, limfocyty podzielone, niepodzielone. Robiło się opis tych krwinek, co człowiek tam widział. Tak samo oglądało się płytki krwi zagregowane, czyli posklejane, niezagregowane, czyli nieposklejane, prawidłowe, duże, małe. I to był bardzo ważny ten opis, jak te krwinki wyglądają. Później, w dobie technicyzacji naszej, że tak powiem, cywilizacyjnej, powstały urządzenia pomiarowe. Dzisiaj w laboratoriach morfologię krwi liczy nie człowiek, a liczy maszyna. Liczenie krwinek przez maszynę polega na tym, że są takie w maszynie, te krwinki mają różne wielkości. Płytki są maciupeńkie. Limfocyty odporności to są duże krwiny i krwinki czerwone takiej, powiedziałabym, jeszcze innej wielkości jak limfocyty i e, trombocyty, czyli płytki krwi. Więc w tych maszynach do liczenia, słuchajcie, są takie mikroszczelinki dopasowane do rozmiaru tych płytek. I na przykład również taki pomiar jak rozmiar krwinki jest podawany, bo ta maszyna to potrafi zmierzyć. I teraz ten cały strumień krwi, jaki przepływa przez tę maszynę, on jest jak sitko o różnych dziurkach. I on zlicza krwinki wpływają, przepływające przez poszczególne szczeliny i trrr, drukuje nam wynik. I to są takie wyniki prawdziwej liczby i obecności e, elementów morfotycznych we krwi. Istnieje też coś takiego, że te maszyny próbują naśladować człowieka i zrobić tak zwany e, automatyczny rozmaz, obraz mikroskopowy krwi. No i tam one próbują opisać te krwinki, trochę im się udaje. Ale dlaczego ja wam o tym wszystkim mówię? Zapytacie sobie, co to wykład z medycyny. Trochę tak, Dlatego, że, zobaczcie, zostało zabrane z tej całej palety badań obejrzenie tych krwinek przez oko ludzkie, które widzi, czy one są zróżnicowanej wielkości, czy one mają prawidłowe, naturalne kształty, czy one są tak zwane achromatyczne, czyli nie wybarwiają się, czy niskochromatyczne, czyli są niedobarwliwe. Jeżeli my tego nie oglądamy, to możemy pominąć bardzo istotne informacje na temat naszego organizmu. Ja nie wiem, czy doktorzy dzisiaj są w Akademii Medycznej uczeni tego, że jak, jak jest opis spod oka ludzkiego, spod mikroskopu, to że to coś znaczy. Nie umiem tego powiedzieć, ja wam powiem. Powiem wam historię, która mi się przydarzyła. Moja bardzo bliska rodzina. Mężczyzna, lat czterdzieści kilka. Nagle zaczął słabnąć, e, czuł bardzo szybko zmęczenie przy niewielkim wysiłku i uwaga, zaczął mieć omdlenia. E, bardzo nas to wszystkich zaniepokoiło. Omdlenia takie z chwilową utratą przytomności. No to oczywiście, co ja zaleciłam? Zaleciłam pójście do doktora, koniecznie zrobienie morfologii krwi. Uwaga, ja od razu powiedziałam, z rozmazem mikroskopowym oka ludzkiego, czyli nie automatycznym, tylko z mikroskopowym rozmazem czytanym przez człowieka. I te badania zostały wykonane. Przedstawione mi są, że tak powiem, wyniki, żebym jakoś je tam mm, oceniła. Co się okazuje? Powiem teraz trudną nazwę, trudne słowa, ale powiem wam, co wyszło. Gdyby nie było tego rozmazu mikroskopowego, facet zdrowy jak tur. Nic się nie dzieje. Gdybym nie zleciła tego rozmazu mikroskopowego, morfologia krwi i parametry biochemiczne były w normie. W opisie obrazu mikroskopowego krwinek było napisane następująca rzecz. Krwinki, krwinki czerwone, megaloblastyczne, niedobarwliwe, anizocytarne. Nikt, nikt by tego nie zobaczył w tych badaniach maszynowych. Co to oznacza? Że był przerost czerwonych krwinek, niedobarwliwe, czyli mają zbyt mało żelaza i hemoglobiny, więc się wybarwiają bardzo jasno, a że mają mało tego żelaza i hemoglobiny do roznoszenia tlenu po organizmie, to rosną, więc one są megaloblastyczne.
Nie wybarwiają się, bo mają mało e, żelaza i hemoglobiny. Anizocytarne, czyli różnokształtne. One już powoli tracą z, tej, z tego zmęczenia, z tego osłabienia e, swój, e, swój kształt i są różnego rozmiaru. I co to oznacza? To oznaczało, ja to akurat wiedziałam, myślę, że to wielu lekarzy też wie, że to oznacza niedobór witaminy B dwanaście i kwasu foliowego. Zrobiłam wywiad z tym człowiekiem. Co się okazało? Że facet zrezygnował z jedzenia, czy też bardzo mało jadł mięsa, które jest jedynym źródłem, tak naprawdę głównym źródłem witamin z grupy B dla człowieka i nie suplementował tego na przykład roślinami strączkowymi, które też zawierają e, witaminy B. W związku z tym okazało się, gdyby nie ten rozmaz mikroskopowy, w ogóle nie wiadomo by było, jakby ta diagnostyka poszła dalej. Dostał suplementację witaminy B i kwasu foliowego i po pół roku wszystkie parametry i samopoczucie wróciły do normy. Czemu wam opowiedziałam tę historię? Ponieważ wiele z was chodzi z okazji badań kontrolnych, przy okazji jakichś dolegliwości na badania krwi. Mam taką propozycję. Badanie mikroskopowe, rozmaz mikroskopowy krwi jest refundowany przez N F Z. Wystarczy porozmawiać z lekarzem, żeby dostać zaznaczenie rozmaz mikroskopowy. Te maszyny nie pokazują do końca wszystkiego. Tak, dają szybkie tempo, te badania, wyników badania. Te badania z liczeniem krwinek są okej. One są okej. One mają dosyć duże widełki, niewielką granicę błędu. Jest napisane, że obraz mikroskopowy krwi powinno się oceniać, kiedy w tych badaniach maszynowych wyjdzie jakaś patologia. Nie warto się kłuć dwa razy. Od razu warto zrobić rozmaz mikroskopowy krwi, bo ludzkie oko widzi wiele niuansów. Co jeszcze widzi ludzkie oko? Na przykład, że krwinki w krwi obwodowej są w różnym wieku, są młodsze i starsze. Powinny dostawać się do krwi tylko dojrzałe. Jeżeli dostają się do krwi niedojrzałe, na przykład białe krwinki ze śledziony, to mamy do czynienia z białaczką. Jeżeli dostają się niedojrzałe czerwone, mamy do czynienia z innym rodzajem chorób krwi. Więc słuchajcie, Ja myślę, że to tak z powodu wygody ludzkiej i tego, że się ludziom nie chce robić tego rozmazu, to badanie zostało e, no, takie wsadzone do, do lamusa. A ja wam, mądrym babciom, mówię, proście o krew, morfologię krwi z rozmazem mikroskopowym. Niezwykle istotne badanie. Ono jest niedrogie, więc N F Z, nie, nie, nasza służba zdrowia e, nie zostanie zrujnowana. E, to jest refundowane. Proście przy okazji badań krwi o morfologię krwi z rozmazem mikroskopowym, bo to bardzo ważne badanie. Dobrze. Napiszcie mi, czy chciałybyście mieć w kolejnych moich wystąpieniach rozszyfrowanie tych parametrów, które dostajecie później z laboratorium, zanim pójdziecie do lekarza. Czy to jest zbędne, bo jakby lekarz to, to będzie potrafił mm, ocenić. Tak dla waszej wiadomości, może te skróty bym wam też porozszyfrowywała. Piszcie, czy byście e, chciały więcej wiedzieć o diagnostyce laboratoryjnej, czyli czego możemy szukać w naszych płynach ustrojowych, bo krew to nie jest jedyna, jedyny płyn, który badamy. Jeśli chcecie takich ciekawostek, oczywiście jestem gotowa wam to przekazać. Piszcie koniecznie, czy was to interesuje.